Panie profesorze, to co jest charakterystyczne dla procesów terapeutycznych w hematoonkologii, to można powiedzieć, że to, że wciąż pojawiają się nowe rozwiązania, nowe cząsteczki, zmienia się sytuacja leczonych pacjentów, ale zmieniają się też ich potrzeby i obserwujemy duży rozwój właśnie w terapiach i teraz pojawiły się takie, które mają nowy mechanizm działania. Proszę powiedzieć więcej na ten temat, na temat tego mechanizmu, na czym on polega i jak to właśnie zmienia sytuację pacjentów hematoonkologicznych.
Pytanie jest bardzo na miejscu, bo akurat zakończyła się konferencja Europejskiego Towarzystwa Hematologów, gdzie podsumowywano aktualne prowadzone badania i zmieniające się standardy terapii. Rzeczywiście immunoterapię, bo tak bardzo szeroko możemy określić tą nową grupę terapeutyków, zmieniają rzeczywistość chorych na szpiczaka plazmocytowego, na przewlekłą białaczkę limfocytową, na chłoniaki. W ostrych białaczkach szpikowych jeszcze widzimy powolny rozwój, tam głównie jednak technologie terapii celowanych. Ale wróćmy do tych immunoterapii, bo one się rzeczywiście wydają przełomowe. Rozmawiając z dyrektorem hematologii i onkologii w jednym z największych szpitali w Europie, w Charité, z profesorem Bullingerem, on mówi już, że 35 do 40% wszystkich pacjentów otrzymuje immunoterapię. Czyli widać, że ten zmierzch chemioterapii obserwujemy i rzeczywiście jest przechodzenie w kierunku terapii immunologicznych. I tutaj możemy powiedzieć, że mamy dwa główne nurty rozwoju tych terapii. Pierwszy to są technologie CAR-T, które w Polsce już są refundowane we wskazaniach chłoniakowych, w chłoniakach agresywnych, ale również w ostrej białaczce limfoblastycznej. Tam oczywiście też się bardzo dużo dzieje. Te CAR-T są modyfikowane, są często wytwarzane już w ośrodkach, które podają te terapie, jak również niekoniecznie limfocyt T jest wykorzystywany do terapii, ale na przykład limfocyty NK, które też mają pewne korzyści z zastosowania tej terapii. Natomiast drugi obszar, który się równolegle rozwija, a w niektórych wskazaniach wydaje się, że nawet wyprzedza technologię CAR-T, to są przeciwciała dwuswoiste lub bispecyficzne. To są terapie gotowe do użycia, także nie musimy ich generować w odróżnieniu od technologii CAR-T. W momencie, jak pacjent wymaga leczenia, jest to terapia gotowa, tak zwana terapia na półce, którą można podać bezpośrednio pacjentowi. W wielkim skrócie co to są za terapie? Biswoiste lub dwuswoiste, czyli to są przeciwciała monoklonalne wytwarzane metodami inżynierii genetycznej, które rozpoznają zarówno komórkę układu odpornościowego, jak i komórkę nowotworową, na przykład komórkę chłoniakową. Dochodzi do takiego fizycznego zbliżenia, ale to nam nie chodzi o to, chodzi o to, że jest to pewne naśladowanie Sposobu działania układu odporności. Limfocyt cytotoksyczny rozpoznaje, czy będąc w pobliżu komórki nowotworowej, rozpoznaje ją jako obcą, no i wytwarza odpowiedź cytotoksyczną, pozbywając się tych nieprawidłowych komórek. Czyli widzimy, że z jednej strony jest to terapia celowana na komórki nieprawidłowe, a z drugiej strony bardzo swoista terapia wykorzystująca układ odpornościowy. W Polsce mamy dobrą informację. Od 1 lipca ministerstwo objęło refundacją mosunetuzumab. To jest pierwsze przeciwciało dwuswoiste, które będzie wykorzystywane w terapii trudnych przypadków chłoniaka grudkowego. Również wcześniejsze nasze doświadczenia z blinatumomabem pokazują, że rzeczywiście te terapie można już bezpiecznie podawać w polskich ośrodkach, ale czekamy na kolejne i pytając ekspertów Polskiego Towarzystwa Hematologów i Transfuzjologów, jakie są największe potrzeby, na 10 terapii potrzebnych aż 5 stanowiły przeciwciała dwuswoiste, ale i tak to nie były wszystkie wymienione. Także ta pierwsza refundacja, mam nadzieję, że to jest początek ery immunoterapii i dostępności tej terapii w Polsce, zarówno w chłoniakach agresywnych, jak również w szpiczaku plazmocytowych, bo tam też 3 terapie są zarejestrowane, no i czekają na decyzje refundacyjne.
A jak to się zmieni, jak zmieni się sytuacja pacjentów w tej sytuacji, kiedy już będą dostępne te nowe terapie?
Znaczy, to nie są terapie, które są pojedynczym leczeniem. Czyli my jednak widzimy je w ciągu terapeutycznym, poprawiając pierwszą, drugą linię leczenia, pojawiają się coraz większe wyzwania, co robić w przypadkach nawrotowych albo w przypadkach oporności na terapię. Także jest to na pewno niezabezpieczona potrzeba medyczna. Jest to terapia najbardziej skuteczna dla tej grupy pacjentów, bo ci pacjenci już często są oporni na chemioterapię, też terapia, która jest stosunkowo lepiej tolerowana przez pacjentów, chociaż tutaj musimy się jako hematolodzy nauczyć do takich nietypowych toksyczności, nietypowych, bo to nie jest tak jak w chemioterapii, gdzie największym problemem są głębokie cytopenie, infekcje. Tutaj one też się zdarzają, ale troszeczkę mają inną dynamikę, no bo mamy do czynienia z wykorzystywaniem układu odpornościowego.